Widzowie, udało nam się uciec od tego strasznego potwora i my już się przygotowaliśmy na następne, czyli ustawiliśmy wszędzie na całej Smalandii kamery, żeby widzieć wszystko, nie, Majki?
Taki jest, ale ja byłem taki przestraszony, Niko. Wow, to krzesło naprawdę, to jakieś krzesło brainrot, ono było straszne.
Tak, to jest jakiś nowy brainrot, ale jest strasznie straszny i normalnie nas polował. Nie wiem, co to było. Dobra, ustawiliśmy wszędzie kamerki, zobaczcie, możemy wam pokazać. Jedyneczka wygląda następująco, czyli to jest na domu Lumi. Dobra, następna kamerka jest dwójeczka, czyli to jest na domu Smajslowa, widzimy tutaj bardziej od tej strony. Trójeczka to jest na domu Patty, tutaj czwórka to też jest, to jest na naszym domu. I tu będziemy widzieć na dom Patty, widzimy dom Smajslowa, będziemy mogli normalnie wszystko widzieć i będziemy mogli wiedzieć, gdzie on jest, ten wielki potwór. Więc co, Majki, musimy teraz obserwować, gdzie on jest.
Taki jest, Niko, bo ja się go bardzo boję. Nie chciałbym, żeby on znowu tutaj po nas przyszedł.
Widzowie, jeżeli wy się nie boicie tego brainrota, to zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subiki i napiszcie, jak on się nazywa, bo my tylko wiemy, że on jest brainrotem, ale jak się nazywa, to nie mam pojęcia. A ty wiesz, Majki?
No właśnie, ja też nie wiem. Wiem, że jest brainrotem, że jest krzesłem, ale nie wiem, co to za brainrot.
No właśnie, widzowie, więc czekamy, jak on się nazywa i co, sprawdzamy, gdzie on jest. Co, Majki?
Taki jest, tak jest, zobacz.
Dobra, odpalam pierwszą kamerkę, patrz ze mną. Dobra, na pierwszej kamerce, czyli na domu Lumi, nic na razie nie widzę.
Nic nie widać tam.
Tak jest, nic nie widzę. O, widzę, że tylko Smajslow sobie tam chodził na piętrze, więc chyba sobie... O, widzę go. Jest w domu, więc dobra, na spokojnie. Dobra, Majki, ja sprawdzam kamerę numer 2, zobaczymy, czy on w ogóle już jest... Majki, widzę go, jest!
O nie, on jest tam przed domem Smajslowa.
O nie, zobaczymy, co on w ogóle teraz zrobi. Zobaczcie, jaki on jest straszny, jaką straszną ma twarz. Ej, co on robi?
O, o.
On się zbliża do domu Smajslowa, czy on tam chce...
O nie, on chce tam wejść.
O nie, on wszedł tam, Majki, on wszedł do domu Smajslowa.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Patrzę na kamerę numer 2 i normalnie on tam wszedł. O nie, widzę go w salonie, jest w salonie normalnie. Dobra, Majki, wiesz, co musimy zrobić? Musimy przebrać się i iść tam go ratować.
Taki jest, musimy ich uratować. Dobra, chodź do mnie, ja u siebie w domku zawsze mam rzeczy potrzebne do takich akcji, bo ja uwielbiam takie akcje, ale boję się tego brainrota.
No dobra.
Dobra, chodź do mnie.
Dobra, widzowie, my musimy się przebrać za jakieś ciemne kostiumy, żeby nie było nas widać, żeby nas nie rozpoznał, no bo my jesteśmy zieloni i niebiescy, to nas widać z daleka.
Bam, bam, bam. Patrz tutaj.
Dobra, tutaj masz te stroje?
Tak, tutaj w tym ukrytym pokoju, tylko zaraz, o, tutaj mam w szafeczce, od razu.
Dobra. Ale weź mi otwórz drzwi, Majki!
A, Niko, ale przecież one są otwarte, no ogromna dziura, spójrz, patrz. Bam, zamykamy i bam, otwieramy.
Aha, bo to tutaj jest, a ja mam krzywe oczy, mi się pomyliło. No dobra, Majki, to dawaj te kostiumy.
Chodź, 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 tutaj w szafce mam. Do tej szafki lepiej nie zaglądaj. O, tutaj mamy, patrz, bam.
Wow, jakie kostiumy, no dobra, to co, przebieramy się, nie?
No pewnie, patrz, zium.
Jopa! Jestem przebrany?
Tylko musisz jeszcze założyć bluzkę.
O, jest, dobra, przebrałem się, bo mi klatka jeszcze ten, ale dobra, mamy, ale my wyglądamy, widzowie, zobaczcie, jakie ninja! Chodź tu, Majki, obok mnie, gdzie ty biegniesz, chodź.
A Tutaj, tutaj.
Pokażemy się. Zobaczcie, jakie ninja. Dobra, my idziemy, widzowie, ratować Smajslowa! Idziemy, Majki, dawaj szybko.
Tak jest, ale poczekaj, bo jeszcze mam coś w skrzynce.
Co masz?
Patrz tutaj. Bam, bam, dam ci jedno, trzymaj.
O, pokaż. Uuu, takie do wspinaczki, Majki. Dobre, dobre.
Tak jest, może to nam się przydać. Dobra, tutaj mamy mapę na wszelki wypadek, jeżeli byśmy czegoś nie wiedzieli.
Tak jest, dobra, tutaj mamy dom Smajslowa, jak widać. Tu są nasze domki, tu jest dom Patty, a tu jest dom Shiby. Dobra, wszystko wiemy, teraz, Majki, idziemy. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko.
Tak jest, biegniemy ich uratować od niego. Uuu.
Tak jest, dobra, wychodzimy z tego twojego domku. Dobra, i po cichutku musimy zajść od drugiej strony. Dawaj, może pobiegniemy po prostu od tyłu, co?
O, to jest bardzo dobry pomysł. Będziemy wchodzić tyłem do Smajslowa, bo on szedł z przodu. I to będzie lepszy pomysł, bo go weźmiemy z zaskoczenia.
Dobra. Tak jest, z zaskoczenia go weźmiemy.
O, ono tam chodzi w środku, widzę to krzesło.
Co ty mówisz, widzisz to? Widzisz te krzesło?
Tak, ono tam jest w salonie. Spójrz, jak ono chodzi tam.
O, ja widzę, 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 dobra. I to szybko musimy iść na piętro, bo pewnie Smajslow jest na piętrze, żeby go szybko uratować.
Wow.
Dobra, wspinamy się na górę, dawaj.
Tam na górę i...
Wow, jestem na górze.
Wow, ja też jestem, dobra. Uff, udało nam się, ale to było dobre.
Dobra, dobra, rozbijamy tę szybę, dobra, rozbijamy tę szybę, nie ma na co czekać, dawaj, dawaj. Smajslow! Smajslow, jesteś tutaj?
Ej, chłopaki! Gdzie jest Shiba?
O, widzę ich, widzę ich, widzę ich, ej, ps, ps, tutaj, tutaj, chodźcie!
O, jest Shiba! Oni są zdenerwowani. O, dobra, idziemy, idą do nas, idą.
Dobra, jest Smajslow, chodźcie, to my, zobacz, to ja, Niko i Majki, widzicie? O, hej, hejka, hejka, musimy wam coś zabrać.
Tak, to jestem ja, patrzcie.
Widzisz, zobacz, zdjął maskę, on widzi. Tak, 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 bo to jest straszny brainrot, to jakieś nowe, nowe krzesło.
On słyszy dźwięki na dole.
Tak.
O, tak, dziwne dźwięki faktycznie on wydaje.
Musimy was uratować, zabrać z nami, chodźcie, chodźcie, szybko. Idziecie, chodźcie, chłopaki.
Tak, chodźcie za nami, chodźcie za nami.
Brainrot, to tak, to jest brainrot, musimy iść. Dobra, chłopaki, chodźcie, musimy skoczyć tutaj, chodźcie, op. Chodźcie, łapiecie, łapiecie, Smajslow, łapiecie, Shiba, chodź, Majki, złapiecie.
O, dobra. Idę, patrz, bam! O, nie udało mi się.
Dobra, o, dobra. Ej, cii, jest tam, uważajcie. Tam wchodzi w salonie, widać go, zobaczcie.
Tak, on tam chodzi. On szuka kogoś.
Dobra. Dobra, szybko biegniemy do nas do domu, szybko, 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 szybko.
Tak, do domu, do domu, do domu! I tam obmyślimy później plan.
Tak jest, myślimy plan ucieczki.
O, mam nadzieję, że on wyjdzie z tego domu.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, Smajslow, biegnijcie do domu, ty Shiba też biegnijcie do domu Majkiego, schowajcie się tam. A my wchodzimy do naszego domu i sprawdzamy następne kamery, nie Majki?
Taki jest, ja bym się tak przestraszył, jakby on już wyszedł od Smajslowa z pokoju, że chyba nie wiem.
Ja też nie wiem, co byśmy zrobili, ale dobra, sprawdzamy następne kamery.
O.
Dobra, Majki, odpalam numer 3. Zobaczymy, czy na trójeczce. Trójeczka to jest ogólnie... O nie, on jest przed domem Patty. Poczekaj.
O nie, faktycznie! On się skrada wszędzie.
Sprawdzę kolejną. O nie, jestem na kolejnej kamerze, widzę go dokładnie i normalnie zbliża się do domu Patty. On wchodzi przez garaż, bo garaż zostawili otwarty. O nie, Majki! Dobra, czyli...
Musimy jej pomóc szybko.
Tak jest, czyli kolejnym ruchem będzie pomóc normalnie Patty, więc dobra, wychodzimy, tylko żeby nas nie zauważył, bo on jest w garażu chyba.
Dobra, dobra, dobra. Tak, po cichu idziemy, idziemy po cichu.
Chodź, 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 chodź.
O, tam sobie chodzi.
Dobra, skradajmy się.
Dobra. O, też musimy iść z tyłu.
Tak, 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 dobra, po cichutku. I dobra, chodź, szybko, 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 biegnij, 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 Majki!
Dobra, teraz szybko. Biegnę, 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 biegnę. O, dobra, gdzie by tutaj wejść na górę?
Nie mam pojęcia, ale to dziwny blok taki jest, bo taki ma wybojki.
O.
Ale dobra, widzę, chyba tutaj jest balkon, więc tutaj się wesprę.
Tak.
Opa, i jestem!
Dobra, próbujemy i ja też. O, Niko, tu jestem, spójrz.
Gdzie ty jesteś? Co tak wysoko? Chodź tu, Majki!
Niechcący, poczekaj, spróbuję do tego jacuzzi wskoczyć. O nie, o nie, o nie.
Wskakuj, wskakuj!
Dobra, żebym tylko mi się nic nie stało. O, dobra, uff.
O, dobra, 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 cicho, cicho, cicho. Widzę Patty, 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 psst!
Ktoś mi chodzi po domu?
Co jest?
Ej, zobacz, to my, Niko i Majki.
To my, Patty, to my.
Co? Co wy tu robicie?
Słuchaj.
Przyszliśmy ci pomóc.
Tak jest, do twojego domu wszedł straszny brainrot krzesło.
A ja się właśnie zastanawiałam, bo słyszałam jakieś tuptanie i mówię, czy ja dobrze słyszę?
No.
Tak, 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 on wydaje z siebie jakieś dziwne dźwięki, tupta i porywa chyba ludzi.
Tak, to prawda.
No już nie chciałam panikować, ale naprawdę ktoś jest w moim domu?
Tak, dobra, musimy szybko uciekać przez ten balkon, musimy skoczyć, no niestety, ale zaraz ci wszystko pokażemy, jak on wygląda, bo zobaczysz, on jest naprawdę straszny.
Tak jest, a tutaj jest bardzo nisko.
Dobra, no okej, wierzę wam, chłopaki.
No to chodź, my zeskoczymy, ja cię złapię, chodź, szybko.
Dobra, dobra, łap mnie, Niko, ale dobrze. O, dobra, prawie mnie złapałeś.
Niko, nie tutaj.
No bo mam krzywe oczy i nie widziałem, gdzie ty lecisz w sumie.
Dobra, poradziłam sobie jakoś.
<laughs> Dobra, chodź, Patty, zobaczymy, o co pokażemy ci, jak on wygląda, bo on jest naprawdę straszny.
No jestem ciekawa, ale kto to w ogóle jest?
Taki jest, on jest taki dziwny.
Powiedzcie mi o nim coś.
To jest brainrot krzesło, on jest zielony, chodź szybko, Patty, zakradniemy się.
Co? Brainrot krzesło?
I nic więcej nie wiemy. On jest trochę jak Niko, bo też jest zielony i to wszystko.
Tak. Tak.
<laughs>
Zobacz, widzisz, tam jest. Oj, tutaj ile... O, widzisz, zobacz.
O nie, on jest w moim domu! Co on się tam panoszy w moim domu, no?
Bo mi się wydaje, że on chciał cię porwać.
Boże mnie?
Tak, tak, tak.
Tak, naprawdę.
Ło, jaki on jest straszny!
<gasps> Niemożliwe, dobrze, że przyszliście w samą porę.
No dobra, więc chodź szybko, uciekamy do nas do domu, schowamy się i zbudujemy jakąś bazę, żeby tam wszyscy przeczekać tego brainrota.
Tak jest, o to jest dobry pomysł.
Ale słuchaj, Niko, ale co z moim domem wtedy? Jak on ma tam zostać?
No nie wiem, musimy poczekać parę dni, żeby on uciekł może, albo odejdzie, jak nie będzie tu
Albo
No dobra, zamieszkam
nikogo.
zwabimy go w pułapkę.
u was.
Tak, zamykasz u nas, to zostawimy cię łóżeczko, będzie dobrze.
Dobra, różowe może być.
O.
O, popatrzcie, już jest SmileSlow, jest, tutaj są wszyscy. Gdzie jest Shiba?
Tak, Patty, chodź tu, chowamy się, powiedział SmileSlow.
Shiba?
O, Shiba jest tutaj, Shiba jest cały czas zdenerwowany tam.
Tak. Dobra, słuchajcie, musimy teraz iść i znaleźć jakieś fajne miejsce na naszą bazę, więc dobra, zaraz szukamy. Majki, masz jakieś, nie wiem, przyrządy, żeby zbudować tą bazę?
Jestem zawsze gotowy na takie rzeczy. Chodźcie za mną, pokażę wam moje wynalazki tutaj w domku.
Tak. SmileSlow, wybudujemy tą bazę. Dawaj, szybko pokazuj te swoje wynalazki.
O, patrzcie, na przykład tutaj mam jeden wynalazek i mamy tutaj takiego szybkiego kuriera. Proszę bardzo.
Weź, ja nie chcę pudełka, chcę budować bazę, dawaj szybko.
A, dobra, dobra, tutaj patrzcie, bam, mamy bazę i tutaj mam swój magazynek taki mały.
Uuu, no i to mi się podoba, to mi się podoba. Dobra, biorę wszystko, wezmę te wszystkie narzędzia, tu jakieś też wezmę, jakiś mieczyk, dobra, wszystko to też wezmę. Dobra, chodźcie, pokażę wam, bo już wymyśliłem, gdzie zbudować tą bazę. Chodźcie wszyscy, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, szybko tutaj zamykamy i pójdziemy za Niko. Niko, ale ty naprawdę wiesz, gdzie zrobimy tą bazę?
Tak jest. No na pewno ci mówię, zobacz, tutaj jest fajnie taka fontanna, widzisz?
Dobra, gdzie tą bazę wybudować?
Tutaj, tutaj, zobacz, za tym drzewkiem zbudujemy, zobaczcie. I teraz, o, pyk, pyk, zobaczcie, chodźcie, chodźcie.
Uuu.
Ja wam wykopię dół, jak wykopię dół, to zrobimy tutaj, o, tutaj bazę zrobimy. O, tak, kopcie, kopcie wszyscy, kopcie jak najbardziej.
O, o, spadłem.
Majki, weź, oj, Shiba mi spadł na głowę, oj, Shiba, Shiba dalej jest zdenerwowany. Patty, Patty, idziesz?
Już idę!
Dobra, to chodź szybko, a my wszyscy tutaj budujcie, budujcie i zaraz zobaczycie, widzowie, jaką bazę wybudowaliśmy.
Dobra, widzowie, przygotowaliśmy naszą tajną bazę i tutaj na pewno nikt nas nie znajdzie. Zobaczcie normalnie, a trzeba zamknąć, zamknąć, Majki, czemu nie zamknąłeś tego wejścia? Zobacz, o.
Bo tańczę ze szczęścia. Dobra, już zamknięte jest.
Dobra, widzowie, zobaczcie, mamy kuchnię normalnie przygotowaną, mamy łóżko dla każdego przygotowane pod jego kolor, zobaczcie, i nawet Shiba ma swoje łóżeczko, normalnie w budzie ma biedny piesek.
<laughs>
Dobra, mamy dwie kanapy, mamy telewizor, mamy wszystko, normalnie elegancko, no pewnie SmileSlow, że elegancko. Mamy też zegar, żeby patrzeć, ile czasu minęło, odkąd tutaj weszliśmy. No dobra, widzowie, trzeba sprawdzić, gdzie on w ogóle teraz jest, ten wielki brainrot. Dobra, sprawdzam kamerę, no.
Pokaż, Niko, pokaż!
Proszę bardzo, patrzcie, chodźcie wszyscy bliżej, ja wam odpalę kamerę. Dobra, odpalam kamerę numer 5. Gdzie tutaj, co tu się... Ej, o nie, ty, widzicie to? Tam jest Lumi, ja zapomniałem o niej!
O nie, jeszcze ona.
No właśnie, jeszcze nasza przyjaciółka Lumi!
O nie, ciekawe, czy ten brainrot do niej przychodzi. Dobra, sprawdzam kolejną kamerę, żeby widzieć bliżej jej domu i jest! O nie, on jest do jej w domu normalnie, podchodzi do niej do domu i normalnie do niej wchodzi.
Musimy jej pomóc, Niko!
Wiem! Dobra, Majki, jesteś gotowy, żeby iść na ostatnią akcję ratunkową?
No pewnie, że jestem gotowy, szybko idziemy!
Widzowie, jeżeli chcecie razem z nami iść na tą akcję ratunkową, to kliknijcie łapeczkę w górę, kliknijcie subika, a my już wyruszamy na tą akcję. Dobra, Majki, jesteś gotowy?
Jestem gotowy, ciekawe kto będzie pierwszy. My tam przed domkiem, czy widzowie, którzy zostawiają łapeczkę w górę?
No właśnie, nie wiem, widzowie, my jesteśmy dosyć szybcy, więc kto będzie szybszy? Klikajcie, a my już idziemy. Trzymajcie kciuki, SmileSlow i Dobra, SmileSlow, Patty, trzymajcie kciuki, żebyśmy uratowali Lumi.
A, dobra, biegniemy. I popchnę cię jeszcze. O, dobra.
Dobra, powodzenia!
Majki, widzisz ją? Jest na balkonie!
No faktycznie jest na balkonie, widzę ją. Okej, musimy jej jakoś pomóc.
Dobra, musimy podejść. Chodź szybko podejdziemy, bo ja nie wiem w sumie, gdzie jest to krzesło. Lumi! Lumi!
Lumi, jesteś tam?
Ale super słoneczko jest dzisiaj, żeby się poopalać.
Lumi, na dole, szybko! Psst!
O, cześć!
Ej, tu jesteśmy.
Chodźcie do mnie, się poopalamy!
O nie, do twojego domu wszedł straszny brainrot!
To?
Tak jest, musisz uważać, hop, siu.
Wow!
<laughs>
Dobra, już też się...
Majki! Wow! Co wy robicie, Niko?
A, dobra, skoczyłem teraz.
My ratujemy dzisiaj wszystkich ze Smilandii, bo straszny brainrot wszedł do was, do ciebie do domu!
O, ale jaki brainrot? Jaki brainrot w moim domu? O czym wy, chłopaki, mówicie?
Nowy brainrot zielony, taki wygląda jak krzesło i porywa ludzi ze Smilandii.
Ale ja myślałam, że nie ma już brainrotów żadnych.
No właśnie my też, ale on się pojawił, nie wiem, o co chodzi.
Ale co on robi w moim domu? Czego on ode mnie by chciał?
No
Nie mam
Może chce się
właśnie.
pojęcia, ale on jest taki straszny, Lumi, że mi aż ciarki przechodzą.
zaprzyjaźnić?
Widzicie to, co ja? Lumi, odwróć się.
To mam...
O nie! Uciekajmy! Skaczcie! Skaczcie!
Szybko, szybko, szybko! O nie, o nie!
O nie, zobaczcie, on nas będzie gonił! O nie, uciekaj, uciekaj!
Idzie za nami! Szybko, ale gdzie my się schowamy?
O nie, biegnij! Biegnij za nami!
Uciekajcie, uciekajcie!
Chodźcie szybko! Majki, za mną! Za mną!
O, dobra, Niko, lecę za tobą.
O nie, musimy też zgubić tego brainrota, żeby nie widział, gdzie jest nasza baza!
O nie, ja tutaj...
Macie jakąś tajną bazę?
Tak, mamy tajną bazę, Lumi, ale musimy najpierw zgubić go!
Tak! Tak, ale nikt nie może o niej wiedzieć, bo jest tajna, szybko!
Właśnie, chodźcie szybko, biegnijcie!
Dobra, to chodźcie naokoło!
Wow! Ale przeskoczyłem!
Dobrze!
Zgubiłem się w lesie.
Majki, ty tyle latasz!
No bo ja tutaj mam tego, żeby się podwyższać. O nie, zgubiłem cię, Niko, o tu jesteś.
Niko!
Gdzie ty jesteś?
On jest za nami, on jest za nami!
O nie, o nie, dobra! Biegniemy na naszą odpowiedzialność, zgubimy go w drzewach, dawaj!
Szybko!
Pomiędzy drzewami!
Dobra, szybko!
Slalom, slalom, slalomem!
Tutaj do lasu! Ja już nie mam siły tyle biegać!
Dobra, chodź jeszcze chwila! Dobra, czekajcie, jest za nami? Chyba zgubiliśmy go chyba, dobra, chodź. Lumi, pokażemy ci naszą bazę.
Uf, uf.
Tutaj jest nasza baza.
Dobra, chodźcie po cichu, po cichu.
Tak, tak, skradajcie się wszyscy, cicho, cicho.
Dobra, jestem cicho, ale on był taki straszny, ja się tak przestraszyłem.
Ej, on nas szuka chyba dalej, ale nie może nas znaleźć w tym lesie.
Tak, to prawda. Dobrze, że nas nie może znaleźć. Chodźcie, włazimy do naszej tajnej bazy. Ej, zobaczcie! Patty, Smile, Shiba, mamy Lumi.
O, cześć!
Jesteś, Lumi!
Hej, was też atakował ten brainrot?
Tak, tak.
Tak, chłopacy mnie ostrzegli w samą porę.
Uratowaliśmy wszystkich, widzowie. Na całe szczęście jesteśmy w tajnej bazie. I teraz musimy tylko sprawdzić, czy ten brainrot dalej nas szuka, czy jest blisko. Zaraz to sprawdzimy.
No właśnie, ciekawe, co on robi, zobaczmy.
Zobaczmy na kamerach, chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy. Gdzie, dobra, sprawdźmy, czy on jest już tutaj. Dobra, odpalam pierwszą kamerę, żeby sprawdzić, czy on tutaj już jest. O nie, widzę go, jest przy domu Smajslowa.
O, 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 o.
Co on tam robi?
On wchodzi do niego do domu, nie wiem dlaczego.
Co on kombinuje?
O nie, on podpala jego dom!
Co?
To!
Naprawdę, normalnie spłonie jego cały dom. O nie, o nie, co tu się dzieje?
Majslo, ty to słyszysz? O nie.
A co jak on spali wszystkie domy na Smilandii? Co my zrobimy?
Mój dom!
Gdzie będziemy mieszkać?
O nie, co tu się dzieje?
O nie!
O nie, widzowie, co my zrobimy? Smajslow, Patty, Majki.
To, Niko.
A? Co się stało, Niko?
Bo ogólnie to zobaczcie, co jest za wami.
Co?
Co?